Witam Państwa bardzo serdecznie. Drodzy Państwo, dzisiaj szczególnie bardzo dużo mówi się o tak zwanej mowie nienawiści. No do historii na pewno naszej polskiej kultury, a tutaj mam na myśli taką kulturę wysokich lotów, kulturę politycznych wypowiedzi, to przejdzie wypowiedź Śmiszka, który zaraz po tym incydencie na kampusie Trzaskowskiego, gdy tam była zorganizowana dyskoteka i sobie tam ci ludzie zgromadzeni na tej imprezie śpiewali 8 gwiazdek, prawda? No to Śmiszek powiedział, że to nie jest wcale mowa nienawiści, że to jest jedynie dobro kulturowe. Otóż dzisiaj lewica ma władzę, ta neomarksistowska lewica, czyli ta nowa lewica, która już w gruncie rzeczy nie ma zbyt dużo wspólnego z tą starą lewicą, której kiedyś reprezentantem był chociażby Jacek Kuroń. To już jest inna lewica. Oni mają teraz władzę, oni mają prawo decydować o tym, co jest mową nienawiści, a co mową nienawiści nie jest. Czyli śpiewając 8 gwiazdek, to nie jest mowa nienawiści. Tusk do tego powiedział po tym incydencie, gdzieś tam ogłosił to na jakimś, nie wiem, X-ie chyba, zdaje się, czy Instagramie, to on powiedział, drodzy Państwo, że człowiek śpiewać musi, bo inaczej się udusi. Takie są dzisiaj standardy rozumienia tego, co pod mowę nienawiści podpada, a co mową nienawiści nie jest. No to zebrała się grupa ludzi, prawda? Zdradziła prawdę w przesądzie jakiejś rzeszy i to oni decydują następnie o tym, co będzie podpadało pod te ich wyabstrahowane z konkretów życia paragrafy, czyli ta ustawa, która się tam już nam kroi, rozlewa się na nas, dotycząca tej mowy nienawiści, będzie dotykała wszystkich, którzy będą krytykowali na przykład dzisiaj koalicję 13 grudnia. No gdybyśmy dzisiaj zmienili te 8 gwiazdek na przykład na 7 gwiazdek, czyli byłoby to JB na przykład PO, bo byłoby to 7 gwiazdek, te tak zwane, no to okazałoby się, że my także stosowalibyśmy mowę nienawiści. Kto ma władzę, ten stosuje mowę nienawiści. Kiedyś Kościół dzierżył władzę i Kościół też ustanawiał swoje prawa. Mówił, kto pójdzie na stos, kto nie pójdzie na stos. Jesteś z nami, bardzo dobrze, cieszymy się, że mówisz to, co my mówimy. W przeciwnym razie, gdybyś tak przyszedł i powiedział coś, co Z taką rzetelną oczywiście krytyką, podpartą argumentami, mogłoby nam otworzyć oczy, to nie, to my tego nie chcemy, bo my mamy teraz władzę, więc generalnie nas prawda jako tako nie interesuje. No i tak wygląda to w każdym systemie. W PRL-u było dokładnie to samo w epoce tam, prawda, stalinowskiej, potem za czasów Gomułki, Gierka i jeszcze później Jaruzelskiego. Były różne modele tej cenzury. Też przychodziła cenzura, napisałeś piosenkę, tak jak kiedyś, czy kabaret jakiś robiłeś, musiał przyjść ten cenzor i powiedzieć, czy to jest dobre, czy to nie jest dobre, więc trzeba się było bardzo często twórczo wysilać, prawda, żeby można opublikować jakąś piosenkę, jakieś utwory w radiu, czy na płycie, prawda, i tak dalej, czy jakiś kabaret, czy jakiś film. Trzeba było dobrze tutaj kombinować. Natomiast dzisiaj wszystko absolutnie, bo ten terror został zwielokrotniony, wszystko podpada już pod tę mowę nienawiści. Ale my o tym wiemy wszyscy, drodzy Państwo, prawda? No my o tym wiemy, no. <laughs> Nie są to sprawy, które nagle teraz miałyby wzbudzić nas niepokój. Chociaż i tak wzbudzają, no bo lewica jest z natury głupia, ta nowa lewica. No to wiemy, że jeśli odda im się władzę, to świat zostanie wywrócony do góry nogami. To znaczy się, on już wcześniej był tak trochę przekrzywiony, powiedziałbym, nie stał normalnie na, prawda, solidnych fundamentach, był skrzywiony niczym ta wieża w tej, gdzieś tam we Włoszech, w tej Pizie, czy nie wiadomo gdzie. Był skrzywiony, ale oni go postawią całkowicie na głowie. No już nawet tylko twierdząc, że każdy, kto uzna się, na przykład facet się uzna za kobietę, prawda, bo to jest wszystko takie płynne, więc ja dzisiaj jestem facetem, jutro na kanale mogę być kobietą, no i mogę startować, rywalizować z kobietami na przykład w zawodach bokserskich. Także wiemy, że tutaj dużo, cała masa tych nieprzyjemności się nam pojawi z uwagi na to, że lewica, skrajna lewica, taka radykalna lewica, prawda, ogłupiona, ona jest 1000 razy głupsza od tej radykalnej, skrajnej prawicy, która mimo że bardzo surowa, to czasami też się dała przekonać do tego, że racji nie ma. Z lewicą to już nie ma żadnej dyskusji. No i jeszcze ma poparcie kogoś takiego jak Donald Tusk, który sobie tam cytuje te słowa piosenki wypromowanej kiedyś przez Jerzego Stuhra, prawda, śpiewać każdy może. No jak nie zaśpiewa, to się udusi. No to wszyscy sobie mogą śpiewać. No ale okazuje się, że nie wszyscy mogą sobie śpiewać. No i ci, którzy sobie nie mogą śpiewać, bo krytyka jest czymś naturalnym, ale ci, którzy śpiewać nie mogą, no to się zaduszą, prawda? No tak to wygląda.
Mają władzę, oni będą decydować, oni będą karty rozdawać. Ale tutaj chciałbym, drodzy Państwo, jeszcze coś bardzo ciekawego powiedzieć. Mianowicie chciałbym się odnieść do Ewangelii wyjątkowo dzisiaj, bo ja nie jestem katolikiem, nie jestem chrześcijaninem, ja nie potrzebuję zwierzchnictwa czy to Jezusa, czy Kościoła katolickiego, ale Biblię znam, znam nawet niektóre treści na pamięć i dzisiaj zacytuję Państwu z pamięci Ewangelię Łukasza 14:26. Ja o tym pisałem także w moich esejach, w moich książkach. Poruszałem, wracałem do tego tematu i tu będę oczywiście zacytuję Państwu, no jeśli nieprecyzyjnie, no to bardzo przepraszam, ale to mniej więcej będzie zbieżne. Będziecie Państwo wiedzieć, o co chodzi. Kto nie ma w nienawiści swego ojca i matki, swojej żony, swojego męża, prawda, swoich dzieci, swoich braci i sióstr, a także i siebie samego, nie może być uczniem moim, powiedział Chrystus. Kto nie ma w nienawiści, zobaczcie, tutaj mamy mowę nienawiści z jednej strony, czyli ci, co mają władzę, określają, co jest mową nienawiści, a co nią nie jest, a w Biblii mamy tutaj, tak jak Państwu cytowałem, kto nie ma w nienawiści ojca i matki, jak to można mieć ojca i matkę w nienawiści, bracia i siostry jeszcze tutaj się pojawiają, dzieci, mąż i żona i jeszcze siebie samego trzeba mieć w nienawiści. Otóż Kościół zdeponował całą prawdę w sercu Jezusa Chrystusa. Ona została tam wtłoczona w to serce. Także generalnie według Biblii nikt nie zna prawdy, absolutnie. Nikt nie zna tej prawdy, bo ta prawda jest przy Jezusie. Więc cokolwiek miałoby być manipulowane, czy przez ojca, czy przez matkę, przeciągane, jak to w przypadku takich więzów rodzinnych, partnerskich, bardzo często, czy małżeńskich, czy jeszcze w relacjach dziecka z rodzicami, czy rodzeństwa. Te więzy rodzinne, te właśnie takie przywiązanie bardzo często decyduje o tym, że prawda zostaje zdradzona, prawda? Bo broni się już wtedy tego własnego interesu rodzinnego, korporacji. Za własnym dzieckiem to się zawsze staje, prawda, w obronie, choćby nie wiadomo, co zrobił. A tutaj mówi ta Ewangelia Łukasza 14:26, że prawda jest przy Jezusie, a nie w was. Dlatego macie mieć siebie w nienawiści. Tak to wygląda. Macie mieć siebie w nienawiści i w nienawiści też mieć siebie samego. Ale to nie oznacza, drodzy Państwo, nic strasznego ani nic przerażającego. Gdybyśmy chcieli Ewangelię Łukasza 14:26, bo to jest trochę przerażające mieć kogoś w nienawiści, siebie w nienawiści, ojca i matkę. To nie o to chodzi. To trzeba zrozumieć nieco Prawda? Gdybyśmy, drodzy Państwo, chcieli przełożyć tę Ewangelię Łukasza 14:26 na grunt etyki świeckiej, to byśmy musieli zrozumieć, że my nic o sobie nie wiemy. Żeby zrodzić prawdę o sobie, musimy skierować niejako w pewnym sensie zło na siebie, czyli musielibyśmy się skarcić, prawda, używając tego, co tutaj w tej Ewangelii wybrzmiało, skarcić, czyli nienawidzić siebie, w tym znaczeniu z tej Ewangelii, nienawidzić siebie, nie po to przecież, żeby się karać, nie wiem, żeby jakkolwiek robić sobie wyrzuty, tylko zrozumieć to, że ten symbol, ta symbolika tego cytowanego przekazu z Biblii z Łukasza 14:26, ona oznacza, że skoro my nic o sobie nie wiemy i prawda powinna być, jak król Pustkowia wielokrotnie mówił, w trakcie powstawania, to wielokrotnie sobie moglibyśmy nawet w życiu powiedzieć, chyba że ktoś należy do jakiegoś ugrupowania lewackiego, bo oni sobie tego nie mówią, jaki ja wtedy głupi byłem, prawda? Ile ja wtedy rzeczy zrozumiałem, ile do mnie napłynęło tego światła. I tutaj ta forma tego cytatu, tej nienawiści do siebie, żeby zrodzić prawdę w sobie, to trzeba zadać sobie moralne zło, czyli skarcić siebie w pewnym sensie, zachować się w ten sposób bardzo nieprzyjemny, bo prawda, cokolwiek byśmy chcieli właśnie o niej powiedzieć, dokładnie, tak jak Państwu mówię, to jest droga przez cierpienie. I czy szukasz prawdy, idąc drogą tej etyki świeckiej, o której tutaj mówię, bo Kościół katolicki nie ma monopolu na moralność i na prawdę, czy szukasz prawdy, idąc drogą Kościoła, to nie ma znaczenia. To jest, prawda idzie zawsze przez cierpienie, przez ciernie i wielu tych katolików na przykład dzisiaj, którzy uprawiają ten teatrzyk taki niedzielny, prawda, pójdzie, odklepie pacierzyk, prawda, jakiś tam festyn, teatrzyk, tutaj dobry uczynek, żeby była nagroda w niebie. To już nie jest rodzenie prawdy. Prawda powinna się rodzić ze społeczeństwa, nie poprzez zdradę w przesądzie rzeszy jakiejś grupy ludzi tam kultywujących coś, prawda, zatracających własne myślenie w myśleniu ogółu. Nie, absolutnie, ludzie. To ten jeden, jedyny rodzi prawdę. To on przychodzi i rzuca, prawda, światło na zaciemniony obszar ludzkiego doświadczenia, które zgromadziło się w grupie, prawda, żeby już stosować terror, żeby to oni mieli prawo decydować o tym, co jest prawdą, a co nie i co jest mową nienawiści. Tak to wygląda, ludzie drodzy, to zrozumcie. Tak to wygląda. Jeśli oczywiście mamy do czynienia z hejtem, z uwagami obraźliwymi, jeśli nie ma tutaj argumentów, jeśli ta krytyka jest naprawdę źle skonstruowana i obrzydliwa, no to trzeba się oczywiście przed tym bronić i trzeba z tym walczyć. Natomiast jeśli przyjmuje ktoś stanowisko i poddaje refutacji argumenty drugiej strony, dając jej do zrozumienia, że utknęła w tym przesądzie wyrażanym w jakimś obłędzie ludzi skupionych gdzieś tam wokół jakiejś idei, to wtedy to należy przyjąć za prawdę. Prawda odbiera władzę, nie pozwala, prawda, żeby ktoś na terenie prawdy, na terenie wolności władzę położył i mógł bezczelnie i bezkresnie decydować o tym, co jest prawdą i co jest mową nienawiści. I teraz, gdybyśmy dzisiaj mieli taką scenę polityczną, kulturową, że ludzie, tak jak mówi Król Pustkowia, byliby otwarci na zapłodnienie intelektualne i moralne, żeby zło moralne właśnie mogło uczestniczyć w tym procesie, bo inaczej, jeśli to się nie stanie, będzie zatoczy koło, prawda, i zło moralne przeistoczy się w zło destruktywne. I tak to wygląda. Ludzie walczą ze sobą zaciekle. Dzisiejsze elity polityczne próbują skupić wokół siebie jak największą grupę ludzi. Prawda? I ta grupa ludzi ma być tak zwanym elektoratem. A to są wyznawcy po prostu, czy to jednych, prawda, czy to 8 gwiazdek, czy to 7 gwiazdek. Tak to wygląda. Bo tutaj mamy 8 gwiazdek, no to jest to oczywiście JB PiS, ale 7 gwiazdek to jest JB PO. Więc mamy 7 i 8 gwiazdek. Więc tak by to mogło, drodzy Państwo, wyglądać. Tak by to mogło się na tym świecie oczywiście dziać. Te zjawiska mogłyby być tworzone, mogłyby powstawać, gdyby była inna kultura. No ale w przypadku błędu Arystotelesa, który powiedział, że prawda może być tylko obiektywna, czyli że tam, gdzie się zbierze grupa Rzeszy, jakiejkolwiek, teraz czwartej Rzeszy się zbiera ta grupa, prawda, w tym Mordorze brukselskim, tutaj wysłali tego pieska łańcuchowego do Polski Tuska, więc to jest, to właśnie tak wygląda. Zebrała się grupa ludzi i to oni decydują o tym, co jest prawdą, a my jesteśmy albo na stosie, albo marginalizowani, albo tak jak teraz podpadamy pod te paragrafy mowy nienawiści za bezczelną krytykę, za hejtowanie, mimo że na przykład ja bardzo dużą uwagę zwracam jednak na argumenty. Jeśli coś mówię, to argumenty przedstawiam, ale i tak się okazuje, że wyznawcy jakiejś idei, jakiejś grupy tam ludzi i tak będą oczywiście bronić zaciekle stanowiska, które przyjęli na potrzeby w ogóle życia, nazywając, prawda, te idee jakimiś wartościami, które wyznają, bo to są idee, z którymi oni są blisko związani. No jak już jesteś blisko związany z jakąś ideą, no to już jesteś wyznawcą ślepym tej idei. No ty już nie stworzyłeś tej idei, ty już nie myślisz na rzecz powstawania prawdy, ty jesteś tylko wyznawcą idei. Stałeś się niewolnikiem czyimś, prawda? No to weźmy tutaj pod uwagę. Więc jeśli się pojawia taka rzetelna krytyka, to i tak z drugiej strony pojawiają się ludzie, którzy będą bronili tego, co im się wydaje, że to jest pożyteczne, że to jest dobre, że ktoś im tam nawinął makaronu na uszy, miodku tam powlewał i oni się bardzo cieszą z tego powodu, że mają gdzieś tam w Unii Europejskiej swojego przedstawiciela, który tam będzie szczekał, prawda, będzie mówił, że to wszystko jest złe, co wy robicie tutaj, marksiści, ale oni i tak to zrobią, nie będą się liczyć z niczym, bo po pierwsze oczywiście należy wystąpić z Unii Europejskiej. Polexit jest i powinien być narodowym zobowiązaniem. Więc tutaj roboty jest rzeczywiście bardzo dużo, ale chciałem Państwu mniej więcej ten temat, te pole działania tej mowy nienawiści teraz, dawniej, no i także w odwołaniu do etyki świeckiej, o której mówiłem tutaj, no i także oczywiście, drodzy Państwo, w odwołaniu do Ewangelii Łukasza 14:26. Bardzo interesująca Ewangelia. No, ja mówię, katolikiem nie jestem, ale czytam, zaglądam. Dobrze, drodzy Państwo, nie ma chyba sensu tego rozciągać w nieskończoność. Kłaniam się nisko i pozdrawiam Państwa bardzo serdecznie.